Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj będziemy przygotowywać batoniki na dobre wyniki, które będą idealne dla Waszych pociech na przekąskę do szkoły. Także zamiast kupować czekolady czy batony sklepowe, możemy zrobić sami i już Wam pokazuję ten przepis. Tutaj mamy przepis, rozwijamy sobie, co nam będzie potrzebne. Daktyle suszone, które mam już zalane tutaj wodą. Będzie potrzebne masło orzechowe, które zrobię sobie sama z orzechów ziemnych solonych. Do tego oczywiście będzie potrzebny ryż preparowany. Pamiętacie, e, za młodu jadło się szyszki z ryżem preparowanym. Są też pyszne, przepis jest w Thermomixie. E, migdały w płatkach będziemy potrzebowali. Wiórki kokosowe. Mamy wiórki kokosowe, mamy też, też nasiona chia i oczywiście miód u mnie e, gryczany. I możemy zaczynać robić. Do moich batoników jest potrzebne masło orzechowe, więc zrobię je sobie sama w Thermomixie. Wsypuję najpierw płaską łyżkę cukru do naczynia. Zakładam przykrywkę z miarką. Naciskam dalej i mamy dziesięć sekund, obroty dziesięć, miksujemy. Gotowe. Zrobił nam się cukier puder. Naciskam dalej i teraz dorzucam czterysta gramów orzeszków solonych, prażonych. Oczywiście Thermomix mi tu wszystko odważa. Jedno opakowanie jest za mało, więc dosypuję sobie jeszcze do czterystu gramów. Ok. Mamy czterysta trzynaście, naciskam dalej, zakładam przykrywkę z miarką. Gdzie jest moja miareczka? Jest tutaj. Naciskam dalej, trzydzieści sekund, obroty dziesięć. Naciskam sobie dalej. Zobaczcie, co mi się tutaj wytworzyło. I teraz do tego dolewamy dziesięć gramów oleju. Jest olej. Naciskam dalej. Zakładam jeszcze raz przykrywkę z miarką i dwadzieścia sekund, obroty sześć. Stopniowo zwiększamy do ośmiu.
I gotowe. Masło mamy już, słuchajcie, zrobione i możemy wykorzystywać do moich batoników. Zobaczcie. Pycha. Wróciłam sobie do przepisu na moje batoniki. Dodaję teraz namoczone daktyle. Kilkanaście minut w gorącej wodzie mi się tutaj moczyły. I teraz sto czterdzieści gramów masła orzechowego. Właśnie sobie tu zrobiłam. Taki duży słoik mi wyszedł. I dorzucam sobie masło. sto czterdzieści gramów. Ok. Teraz pięćdziesiąt gramów miodu. U mnie gryczany, tak jak mówiłam. Jest. Mamy miód. Teraz trzydzieści gramów masła. Dorzucam teraz masło. Jest trzydzieści gramów. Dalej. Zakładam teraz przykrywkę z miarką. Naciskam dalej. trzy minuty, pięćdziesiąt stopni, obroty dwa, podgrzewamy. Zakończyło mi się podgrzewanie. Naciskam dalej i teraz zobaczcie, powstała nam taka masa. I mamy dwadzieścia sekund, obroty osiem, miksujemy. Naciskam dalej, zgarniam teraz składniki wszystkie kopystką na dno naczynia. Mam zgarnięte. pięćdziesiąt gramów ryżu. Ryż mam dodany. Teraz pięćdziesiąt gramów migdałów w płatkach. Dosypuję migdały. Naciskam dalej. dwadzieścia gramów wiórków kokosowych. Mamy wiórki, naciskam dalej i siemię i nasiona chia, nie siemię lniane, chciałam, się pomyliłam. Czekajcie, teraz mamy dziesięć gramów nasiona chia. Dalej. I teraz wkładam, zdejmuję tutaj miarkę, wkładam, mam włożoną kopystkę, którą będę mieszać podczas pracy. Tu mam ustawione obroty wsteczne, żeby mi się ten ryż nie rozdrobnił. piętnaście sekund i jedziemy. Mieszamy.
Powstała mi taka masa, którą teraz muszę przełożyć do e, mojej keksówki, którą sobie wyłożyłam papierem. I odstawiamy do lodówki. Ja sobie to poukładałam w takiej mojej mm, keksówce, ale śmiało można to wyłożyć na prostokątną blaszkę. Wtedy one będą niższe, bo to mi tutaj zajęło trochę dużo miejsca, tak mniej więcej do połowy, ale to nic, ja sobie później batoniki pokroję.